Kochani, często pytacie się mnie w wiadomościach prywatnych o Izabelę Kisio-Skorupę.
Tu jest najgorzej.
Często się pytacie mnie o Izabelę Kisio-Skorupę, co o niej sądzę, nawet po latach właśnie, co o niej sądzę, na przestrzeni tak długiego czasu. To jest długa historia. Nie wiem, czy wiecie, ale Kim Kardashian od wielu, wielu lat choruje na łuszczycę. Kto jeszcze? Powtórzę, Kim Kardashian od wielu, wielu lat choruje na łuszczycę. Jest to choroba autoimmunologiczna, jest to choroba niewyleczalna tak naprawdę, która ma swoje nawroty. I tak sobie myślę, że Kim Kardashian ma łuszczycę, a ja mam Izabelę Kisio-Skorupę. W ogóle, kochani, dzisiaj w ogóle jest 29 października, to dzień właśnie łuszczycy.
Pudrowy róż by mógł być.
Sweet.